Jadę tą okrężną tą pozycję.
To już nie jest zielona strefa.
Nie, nie jest zielona strefa i wygląda bardzo na niezieloną, bo tam były strzały.
A, wybuch.
Granaty trochę blisko.
Dopóki nie widzisz odłamków, to jeszcze nie.
Nie wiem, czy to dobry pomysł tak jeździć.
Ja też nie jestem zadowolony, szczególnie, że jestem najbardziej wystającym idiotą, którego można strącić.
To nasi im tak wszystko podpalili?
Ponoć się już paliło, jak przyjechali.
Ognisko pokoju.
Na razie nic nie mówili.
Jest GMV-ka.
Gdzie?
Na lewo była zaparkowana z budynkami.
Nasi.
Są nasi.
Okej.
Cześć dziewczyny.
Okej, wysiadać.
Uważajcie, kontakt na 200.
No 200 plują.
O, słychać tego snajpera.
Fox 1, na północ pod budynek, który wcześniej obsadziliśmy, tam się przegrupowali.
Weź na strzelca czy nie?
Dramat? Jest, nie ma dramata.
Jest tam.
Dawaj.
Aha. Okej. W mieście snajper bardzo dobrze strzela. Wroga piechota atakuje od 200 i 160. Prawdopodobnie przekroczyli rzekę i są na tej stronie.
Gdzie jest ten snajper?
Okej, tutaj jest budynek, jest otwarty.
Czy mi się wydaje, czy blisko kula nas przeleciała?
Ta. Ta mam.
Kontakty są?
Ta. Od każdego kierunku praktycznie podchodzą.
No ja myślałem, że to ONZ-owcy.
Nie, miał turban. Nadaj na krótko, bo ja jestem na złym Podchodzą od zachodu.
Może chodźmy wyżej, będzie więcej widać.
Tak, spokojnie, ja tylko pierwsze okno chciałem zobaczyć.
Uwaga, wychodzę. Gdzie jest reszta?
Będziemy ponad nimi mieli widok.
Jeszcze wyżej.
No, tu jest już dach.
Pozamykać drzwi.
Granatnik na 220 poszedł.
Ja mam widok tylko od 80 do 100. Także.
Tomasz i Raf. Zejdźcie na dół, zostawcie tego naszego Humvika tutaj. Tomasz
No, to chyba nie nasz. No, kręcę się blisko.
Tak. Ja szukam tego snajpera dalej.
Ty masz ubezpieczać go. Na strzelca idzie Raf do Humvika, ruszać się. Trawa, tak.
Ale <clears throat> Redu, ja nic nie zrobię, ja mam ten...
Dramat?
Daleki zasięg broni.
Ja mam to osłaniać.
Tutaj ONZ do Fox. W jakim budynku się znajdujecie?
ONZ, na którym nadaje?
A tutaj Fox, znajdujemy się w budynkach kwadracie.
Tutaj ONZ nadajemy na kanale 5 radia średniego.
I 121,
Okej, w takim wypadku zamykam łączność na piątce krótkiego.
No wschód, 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 stamtąd wróg idzie.
Kontakt na 110, 120.
No a ty się bak tutaj pilnuj dołu.
Widzisz kogoś, Szarek?
Przyjąłem, czy przechodziliście pod oknami wystawionymi na zachód?
Z RPG.
Może mógłbym im pomóc.
Ale się schował właśnie.
Tak, wystawiliśmy tam snajpera na budynku.
Dobra, ja wejdę sobie daszek i ten. Ci mówię.
Sprawdzam te potencjalne cele, z których mi się wydawało, że on mógł strzelać, ale...
Dobra, dramat, poczekaj, ja ci powiem, bo jak sam widziałeś, jest tam taki wrak śmigłowca. Jest to idealna pozycja, żeby forsować mur.
Od 130 podchodzą na prawo od ognia. Piechota między innymi z RPG.
Damy go i... Podchodzimy ciężkiego znaczy z tego. Okej.
Tylko coś kurwa nie śpieszy się.
Jimmy.
Red, nasi trzymają południe?
Tak, południe jest pilnowane przez naszych.
Okej.
Dramat.
No.
Z południa będą nas podchodzić.
Piechota 400 metrów. Azymut też już do niego.
Jak będą strzelać.
Dostał ten z RPG-iem, ale chyba jeszcze żyje. Kurde.
Tylko uważaj, żeby
Mm.
Nie wiem, słucham. Właśnie go zabiłem.
Nie widzę, gdzie może być rozłożony ten ich snajper, którego oni tak mówili, że gdzieś strzelą.
Jakoś ucichł.
Ta, ucich się nie pokazuje.
Mamy jakieś miny czy coś?
Skanuję dach.
Mamy w ogóle ładunki red?
Slamy są w Humveeku.
W Humveeku są.
Bo przydałoby się to przejść.
Jakiś pojazd.
120 ze mną.
Wrogi pojazd na 120.
Azymut, gdzie ten pojazd?
Jaki rodzaj tego pojazdu?
Z którego kierunku to nadchodzi? Jakieś podajcie dokładne lokalizacje.
120 tam gdzie ogień.
ONZ na południu, uwaga.
Kurwa, skąd to strzela?
Chłopaki, budynek wam się przywala.
Wszyscy
Prawie jak SPG.
Opuścić budynek.
Tak, gdzieś.
Wychodzić z budynku, na ulicę wszyscy, na zachód, na ulicę.
Od 120 coś. Ta, 120, ogień, SPG w ogniu, SPG jest w ogniu.
Tak.
Widzisz go, Czarek? Ogień na 120 SPG.
Jest.
Nie wchodzić do
Kurde, tylko za dużo mi zasłania.
Obstawcie perymetr Nie wchodzić do żadnych budynków, bo dostaniecie z SPG.
Przesuń się na lewo.
Chyba może trafię tak.
Przesuń się na lewo ode mnie, to będziesz go widział.
Dobra, ONZ do nas dołączył.
Się. Dobra, może wyjedzie lepiej.
Na razie nigdzie nie poczekamy, zlikwidujemy SPG.
Kurde, w tą ściankę walę. Ale zapierdziela.
Ła, przeleciała nam nad głowami.
No.
Z którego?
Zniknął mi.
Mike, Czarek, status?
180?
Żyjemy, mamy SPG, który się kręci na 110 gdzieś.
Przyjąłem, ale co tam jest?
Dramat.
No, SWD się odzywa znowu.
180, gdzieś na południu jest. SPG.
Widzisz coś, czy tak strzeliło jeszcze?
Zaporowy w kierunku ich smuga. Czekaj, o, SWD było słychać.
Zagrożeniem, panowie, na Tutaj na pozycji.
Chyba go widzę. Ale na przybliżeniu nie mam widoku na niego teraz.
Azymut?
Dawali mi moi, 180 jedzie SPG.
Albo mi się tak śmignęło, nie wiem. Wydaje mi się, że to jest 140, taki budyneczek. Kurde, nie wiem, coś ala
SPG jest na 140, odjeżdża w kierunku 150.
Kurde, no.
Dobra, panowie.
Ta struktura tych ścianek jest trochę taka, że prędzej muszę wstać.
Stańcie tutaj koło tego hasła.
To jest...
Kurde, teraz to do mnie było. A, oberwałem.
Dobra, poskładaj się czy co. Czarek lekko oberwał, szukamy tego snajpera.
Nie, nie tak lekko. Poszedł ten, elastyczny.
Okej, jak będziecie potrzebować medyka, to mówcie.
Trzymać pozycję. Fox 2. Uważajcie, bo tutaj...
Morfinę mam, więc...
A, widzę go, widzę go! Dach budynku, 140.
Żebyś ty nie oberwał.
Tak.
Żebym to laser widział jeszcze.
480 metrów stąd. Budynek między drzewami. Azymut 144 gdzieś tak. Gościu jest zamaskowany, ma kamuflaż.
144. A jest, cholera, dobra.
Ta jest, był już oświetlany przed sekundą.
Kurde, tylko muszę się podeprzeć, bo mnie teraz ręka lata. A trochę ryzykownie się podczołgiwać tutaj.
Coś możesz dać karabin mi.
No dobra.
Trafiony, headshot.
Ale medykiem by się przydał.
Okej.
Ten medkit.
Wezwać go?
Ładnie.
No bo trochę ręka mi się mocno trzęsie.
Kurwysyn dawał nam popalić przez...
Tu Mike, potrzebujemy medyka, Czarkowi się ręce telepią. Jesteśmy na budynku, który był wcześniej wymyślony.
Okej, z tego co widzę, już poleciał do was.
Okej. Dobra. Ten jeden snajper, co strzelał, jest wyeliminowany.
Wyeliminujcie tego snajpera i może się uda realizować dalej zadania.
Snajper został wyeliminowany, namierzony na budynku 144, był w kamuflażu i wyeliminowany jednym strzałem przez Czarka.
Fox dwójka.
Nie
Gincie, komunistyczne świnie!
Myślałem,
że ich przekonałem.
Kierowała się dyplomacji.
Ładuję!
To byłby shame.
50 cali, pół cala dyplomacji.
<laughs> Pół cala pokojowych zamiarów.
Jak ktoś się nasi kręca z przodu.
Trąb może. I wystaw się na północny wschód.
Okej, 50 załadowana.
Jesteśmy po przeciwnej stronie. Cofam.
Fu, co ja gadam? No, nie, no dobrze.
Ja też będę mógł wysiąść?
Siedź na razie na dwójce.
Do ciebie będą strzelać.
Jak będą strzelać, to spierniczę, jak nie będziesz obrócony w ich stronę.
Strzelają do mnie już od dobrych 30 minut.
Dobra, stąd jest okej.
Odsuńcie się, odsuńcie się. Tam gdzie się patrzymy, koło helikoptera prawie że. Odpalam. Raz, dwa, trzy.
No i... Kurde, już myślałem, że nie wypał.
Dobra, Fox 2 wchodzi, reszta słaniać.
No już sobie przypomnieli o nas.
Patrz
Już próbowałem, ale taki zamiar.
Uważaj, tam też pozycje, których mamy wyciągną.
Nie chcemy się Co to takie duże czarne się pali?
Kurwa, granatem dostali.
Nie, czerwone.
Dwójka status.
Czarne, czerwone, skład kokainy, czy tak?
Chino!
Tak?
Medyka potrzebują, dawać. Podejdźcie bliżej.
O, to co, się bab nie wydoli?
Chyba zginął.
A tu stoi. A, jest tam.
Żyjecie?
Zrobić drugą dziurę i obejść.
Ta, rób, rób.
Okej. Okej, robię dziurę od przeciwnego kierunku. Od północnego wschodu.
Fox 1 będziemy wchodzić od lewej. Zbiórka przy naszej GMV-ce.
Co podłożyłeś? Satchela?
Satchel przygotowany.
Wysady. Nie ma czasu.
Mieliśmy C4?
Fire in the hole.
Fox 2 wchodzi. Wchodzimy. Okej, będziemy wchodzić od wschodu.
Tutaj ONZ do Foxa, nie potrzebujecie jakiejkolwiek pomocy? Jesteśmy skorzy wam pomóc.
Za tobą.
Okej, jak macie możliwość, możecie podjechać pod ambasadę, my właśnie wchodzimy do środka.
Kontakt.
Wchodziliśmy od strony północnej, jest tam czysto.
Tutaj ONZ do Fox.
Przy bramie jest.
Fox zgłasza?
Nie potrzebujecie jakiejkolwiek pomocy z naszej strony?
Jeżeli jesteście chętni, jak najbardziej. Wchodzimy do samej ambasady, od północy jest czysto, więc możecie przyjechać i nas wesprzeć tutaj.
Tutaj ONZ przyjąłem.
No. Pierwsze piętro, pierwsze piętro, Mike.
Nie widzę go tam. Wchodzimy z gazem?
Czy nasi są już w budynku?
Jedynka, gdzie jesteście? Dwójka.
Widzę kontakty w oknach, nie wiem, czy to nasi.
Dwójka, weszliście już do środka?
Jestem pod ciężarówką.
Dwójka nie odpowiada, nie jestem w stanie ci powiedzieć.
To jak wchodzimy z tym gazem, czy nie?
Tak, wchodźcie, wchodźcie. Wszyscy mają maski.
Dwóch zlikwidowałem na pierwszym piętrze.
Uwaga! Na nasze stare pozycje od północy będzie on.
Czarek, powiedz, że nasz dowódca zginął. Mike, nasz dowódca zginął.
Okej, przekażcie. Czarek ze mną na górę.
Dwójka mówi, że dowódca Red zginął.
O, sorry.
Są z nami w budynku. Ta reszta dwójki.
Jeden na drugie piętro.
Idę z tobą.
Okej, niech przejdą na nasz krótki kanał radia.
Macie przejść?
Mamy przeciwnika w południowej części kompleksu.
Nie, to na dachu nie ma sensu.
Nie wchodzić na dach, tylko szukać.
Na południe jest jeszcze jedna ciężarówka na zewnątrz i przy niej kontakty.
Panowie, co z ambasadorem? Zlokalizowaliście już go?
Przez te szyby cholernej chcę przejść, chyba że to okno jest otwarte właśnie.
Tutaj jest otwarte, ale
Kąta nie ma.
nie ma kąta na nim. Nie widziałem ambasadora, może jest na dachu.
Można zdjąć maskę?
Bardzo mądry akurat.
Trzeba zejść i od zewnątrz pójść na południową stronę tego, no, ogrodzenia.
Uważaj, Mike, bo tam trawa był. Dobra, weź Czarek dwójkę, bo tam ich mało zostało i zróbcie to.
Tylko dwójka jest na samej górze.
No już schodzili chyba.
Przy tych ciężarówkach są obiekty. To tak.
Trawa, zejdźcie z dwójką i idźcie ich oflankujcie.
Tak, właśnie. Na południe mam pójść sprawdzić.
Powtórz.
Trawa, weźcie resztę z dwójki i idźcie z Czarkiem i ich oflankujcie. Tych na zewnątrz.
Dobra, zdejmijcie maski.
Najłatwiej będzie podejść pod płotek. On jest tutaj w miarę przejrzysty.
Dobra. Tutaj? Tomasz, chodź pójdź, spróbujemy przejść na zachodu.
No. No to prowadź.
Uważaj, Mike.
Ta, od 200 tutaj.
A, szukam tego chuja.
Dokładnie na południe od ambasady jest BTR-40, nie widzę, czy obsadzony.
ONZ, zgłoście Foxa.
Nie obsadzony.
Tutaj ONZ zgłaszam.
Nie obsadzony jest, nie obsadzony.
Od południa, od ambasady mamy sporo kontaktów, jesteśmy pod ostrzałem. Czy możecie nas tam wesprzeć? Odbiór.
Jest w oknie. Chyba
Dostałem.
Opatrz.
Ci przy ciężarówce chyba wyczyszczę.
Tutaj ONZ, udamy się tam jak najszybciej to możliwe.
Tomasz, gdzie jesteś?
Jestem przy...
Okej. Panowie, pamiętajcie, szukamy ambasadora, to jest nasz główny cel.
No. Okej.
Tomasz, zgłoś.
Co jest?
Udaj się do mnie na zachód.
Ej, co z nim?
Rozbrojony.
Wziął broń.
Dokładnie jesteś.
Dobra, tutaj na północ.
Macie tam ambasadora?
Są ciężarówki, teraz od
Nie, próbuję go zlokalizować, ale w budynku wygląda na to, że go nie ma.
To jeszcze raz powtórz.
Okej, ja sprawdzę jeszcze parking na dole.
Pojazdy na parkingu.
No, wyglądają na zniszczone.
No właśnie.
Co jest ten ambasador?
Leży ktoś, jakaś klientka przed nami. Przed tobą. Nie z tej strony, odwróć się całkiem. W stronę ambasady.
Okej, mam ją.
Chyba martwa.
Aha, a ja widziałem ją, ale myślałem, że to...
150, 154.
Tutaj ONZ, przemieszczamy się na pozycję waszego wsparcia.
Który
Jest zaznaczony nadajnik.
O kurwa.
Jak odebrałeś, Fox?
Tutaj Fox odebrałem.
Ale podziurawiony.
Ambasador niestety został uprowadzony. W takim razie no chyba się udamy za waszą sprawą i uderzymy na tą antenę odbiór.
Jaką antenę? Dramat nie mówi przypadkiem coś wcześniej o tym, żeby już wjechać na drogę?
Nie, kazał kontynuować.
Kontynuujemy swoje zadanie.
Jest kapsura?
Kazał nam jechać, gdy usłyszał, że pojechali na drodze, ale nie po tym, jak pojechali na północnej, a nie na południowej drodze, na której mieli być.
Jak widać się jeszcze przeżyli, więc...
Tak, ale oprócz tego, że oni nie mają łączności radiowej między sobą, to jeszcze chyba nawet nie mają łączności z kompasem, który mają w kieszeni.
Nie lubią się po prostu.
Tak to jest, jak się ONZ wpuszcza na teren działań wojennych.
A widzicie, co wam oferuje podróż z Mike'iem jako kierowcą? Spływ właściwie rzeką pośród dolin.
Aha. Powiem tak.
Piękne góry dookoła.
Powiem tak, Mike, jedyne co mi zaoferowałeś to kamienie, które odbijają się od głowy, bo wystrzeliłem spod kół. Roztrzęsioną dupę, trzęsie się cały, nawet jak stoimy w miejscu się trzęsę przez ciebie już. Tak mnie bolą nogi.
Nie wiem.
Mogę cię w nie postrzelić.
Możesz mi rozmasować. Prawą łydkę, bo mnie skurcz złapał.
Prawa łydka jest po drugiej stronie.
Po drugą też, bo też mnie skurcz złapał.
Jak ty tak sobie ochraniacz na prawym kolanie zacisnąłeś, że ci krew nie dopływa, to ja co ty chcesz?
O, ścigamy się z królikiem?
Łapie?
Ameron, przekonaj go,
Zapiernicza trawą.
Dlaczego?
że nie warto się ścigać.
<laughs> Możesz to
Ja na jednej misji zastrzeliłem kiedyś biednego króliczka.
Muszę ci powiedzieć, że Greenpeace jakby cię dopadł, to...
Z prawej murki? Już tak.
Zabudowania są już z prawej, to może ich nie widzisz, bo ci trawa zasłania.
No mi trawa zasłania ogólnie rzecz biorąc. Widziałem, że są zabudowania, ale jeszcze dramat nie mówił, gdzie mamy się zatrzymać.
Może trzeba mu przypomnieć.
To go zapytajcie, bo ogólnie rzecz biorąc mam ręce na kierownicy i mnie ogólnie nadgarstek już boli.
Dobra, powoli można wychylać na tą kepsulę.
No proszę bardzo.
Chyba usłyszał.
Telepatycznie.
Mówisz i masz. Nie, bo wrzuciłem w nich kamienie.
Przecież gdybyśmy tak nie jechali, to byś nie miał tych kamieni.
Aha.
Na wieży nikogo nie ma?
A tu zaraz z tej trawy przed nami 500 tysięcy piechoty.
Na wieży nie. Aha.
Lubię się chować to.
Tak, jeszcze wjedziemy tutaj tylko w to miejsce i będzie jed leżał na drodze.
Możemy wjechać do Kepsoli na skrzyżowaniu w kwadracie 145, 168, tam się zatrzymamy.
145.
To na południe trzeba będzie skręcić.
Bardziej na południe.
Tędy? Skracam.
Nie, tędy nie.
No nie.
Jak nie?
Chociaż, czekaj, ale to nie ma tej drogi.
Dojadę.
A czemu nie?
To nie droga, ale dojadę.
Jedź, Mike dowodzi.
Jak ja dowodzę?
Mike dowodzi.
Czym dowodzę?
Też możesz.
Nami.
Co, ja nie dam rady?
No. Powiem tak. Pusto.
Na południe.
Mogłeś już wcześniej skręcić i przejechać.
Czekaj. Ta.
No za tym trzeba będzie
Cofamy, cofamy!
przed lepiej. Trzeba się przecisnąć.
Szczęście, że wróg albo śpi, albo go tu nie ma, bo by już nas wystrzelił.
Ja się nie zmieszczę.
No Axel to by się chyba nie zmieścił.
Dobra, i GPS-ie powiedz mi, gdzie ja mam zatrzymać.
Na końcu tej drogi.
Myślę, że tutaj w zabudowanych będzie lepiej niż wyjeżdżanie na skrzyżowanie. Na końcu zabudowy.
Mamy strzelca z lewej?
Macie.
O, silny.
I już nie.
Dobra, stary. Dobra, Mike.
Tak?
Weźmiesz czarka. Się udacie z buta już tutaj wzdłuż tych kurwa lasów, górów. I zobaczycie, co się da stamtąd zobaczyć z obozu.
Mogę iść z nimi?
A ja czekam na ten jebany ONZ.
Możemy wsiąść na Merona, bo on się tam zabije zaraz sam.
Mogę iść.
Dobra, weź.
Albo zabiję nas OM dwójką.
Ja czekam na ONZ.
Też pobiegasz sobie trochę.
Antena to jest ich zadanie, oni nie wiedzą o tym dyplomacie, więc kurwa.
Idziemy w trzech.